W dzisiejszym filmie ponownie gramy w symulator wyciągania mieczy, a to dlatego, że dodali jakiś duży update do tej gierki i w sumie jeszcze i tak mamy dużo roboty z tymi update'ami, które były normalnie w tej gierce, bo musimy sobie oczywiście pójść tutaj na tą mapkę, no i jeszcze i tak brakuje nam do tego miecza sporo, potrzebujemy, ile na niego nawet tutaj nie widzę, 35 QN, aktualnie mamy 8,1 QN, a więc trochę roboty jest. Jakby zobaczmy na początku, co oni tu dodali, jakby piątą strefę dodali. My jesteśmy chyba na czwartej, czyli dopiero co dodali ten world tak naprawdę, jakby do tej pory ja miałem wszystko odblokowane, ja myślałem, że ja jeszcze coś muszę odblokować, a dopiero tak naprawdę teraz się pojawiła kolejna kraina, tylko nie wiem gdzie, może tam gdzieś jakiś taki budynek duży jest, dziwne to jest, powiem wam, ale no dobra, na pewno tam będziemy musieli dojść. No i nowe jakieś UGC, jakieś nowe world bonusy dodali, w sumie tutaj jest napisane, jakiś gifting system, no to pewnie to, że Game Passy można giftować, limitowane pet, jakiś shiny pet szansa i jakaś nowa potka, no to na początku na pewno trochę winów by się przydało w takim razie, znaczy może nie winów, tylko trochę jajek po prostu potwierać, żebyśmy lepsze pety zdobyli, no i będziemy musieli sobie znowu rebirthów dużo naklepać i zostawić to na noc, żebyśmy w ogóle wyjęli ten miecz, ale zobaczmy, co oni tu pododawali jakby. Tu mamy podwójną szansę na te shiny pety, ale gdzie jest ta potka? Musimy sobie aż tutaj na koniec zjechać, no i tu mamy tą potkę. Podwójna szansa na shiny przez 30 minut. Dobra, to zróbmy to tak, że kupimy sobie taką jedną potkę i mamy tą potkę właśnie. Do tego tutaj ten Game Pass sobie kupię, tylko kupmy sobie od razu potrójną szansę na te shiny pety, zamiast podwójną, jakby no na podwójną nas już nie będzie wtedy stać, ale mamy wtedy znowu większą szansę na to. No i potkę na lucka jeszcze sobie kupmy i pootwierajmy trochę te jajka w takim razie. Na starcie, żebyśmy więcej tego nabili, bo jeszcze farmienia dużo w tej grze jest, jakby odpalmy sobie od razu autotrain, no i do tych 35 Q musimy sporo jeszcze wbić. Jakby tu już wszystko mamy max, jakby najlepszy miecz mamy i tak dalej. Dobra, zróbmy to tak, że odpalimy teraz tą potkę na lucka, do tego tą potkę na shiny i pootwierajmy chwilę te jajka, tylko zróbmy to tak, żeby zostawiało nam tylko i wyłącznie legendy, bo ogólnie jak widzicie już mam praktycznie cały team legend, a więc te epiki mi do niczego nie są potrzebne. No i niech w taki sposób się to pootwiera właśnie, żeby nam wyleciało dużo tych shiny petów. Dobra, i trochę się już to otwiera, zobaczmy, co nam wyleciało, czy jakkolwiek poprawimy nasz team, no trochę tego tutaj wyleciało, jak widzicie. Tutaj chyba jakieś mityki, nie, to jest max tier jakby tych petów. Tu jakieś takie słabe pety mamy, dobra, poprzerabiajmy te wszystkie. Mam nadzieję, że jakkolwiek poprawimy sobie nasz team, bo aktualnie mamy 31 tysięcy, to jest już dużą ilością, no ale jak widzicie i tak jeszcze dużo nam brakuje do pokonania ostatniego miecza, a więc dobra, to wszystko pokraftujemy i prawdopodobnie będę musiał klikać tak z 20-30 minut, żeby te wszystkie winy wydać na rebirthy, no i później niestety będziemy musieli to zostawić na długo, żeby do tego final miecza dobić, a później jeszcze cały nowy world jest. Dobra, więc kliknijmy jeszcze tutaj to i teraz mamy właśnie te gold pety, no i te gold pety też możemy pokraftować, jakby fajnie byłoby mieć full team takich petów, ale problem jest taki, że raczej nam nie styknie. W ogóle moc nam się popsuła trochę. Oj, powiem wam, że nie wiem, czy to było dobre, że pokraftowałem to. Zobaczmy, ile teraz mocy mamy. 36 tysięcy. I do full teamu legend w najlepszej jakości brakuje nam 4 petów. Wtedy byśmy mieli z 40 tysięcy. Teraz już farmimy 132 tryliony naraz. Znaczy, w sumie to 97, nie wiem czemu. Tu mi pokazuje 132, tutaj 97 dostajemy, dziwne to jest. Dobra, to spróbujmy w takim razie full team tych legend w najlepszej jakości zrobić i dopiero wtedy weźmiemy się za te rebirthy. To wydaje mi się, że będzie bardziej rozsądne, a więc niech jeszcze się to otwiera. I w ogóle już się pewnie skończyła nam ta potka, bo długo to otwierałem. Jakby jest jakiś kod, nie wiem, co ten kod daje, zaraz zobaczymy. Ten kod nazywa się w taki sposób i dostaliśmy potkę na wina. No dobra, no to niedużo mi ta potka pomoże niestety. A więc dobra, po prostu musimy w taki sposób otwierać, bo już nie mam niestety robuxów na kolejne potki. Dobra, i mamy tyle, że prawie full team będziemy mieć, jakby tych petów już dłużej mi się nie chce tego dropić. Jakby jeszcze sobie to poprzerabiajmy i teraz mamy na jeszcze jednego. No i mamy prawie full team. Jak teraz sobie założymy, to mamy prawie 40 tysięcy moca, więc dużo. Jakby czy w ogóle mamy tutaj nowe rebirthy, znaczy nowe te trailsy, nie mamy niestety, a więc więcej w sumie nie możemy poprawić, jakby tutaj nie możemy się jeszcze dostać, musimy no pokonać ostatni miecz i winów trochę więcej wyfarmić. A więc teraz najnudniejsza część, czyli klikanie rebirthów. Odpalam autoklikera i niech mi się w taki sposób te rebirthy robią. Bardzo dużo tych rebirthów będę musiał zrobić. Zobaczymy, ile zrobimy jakby łącznie. Teraz mamy 15 tysięcy rebirthów. Dobra, i powiem wam, że potroiłem moje rebirthy. Mamy 46 tysięcy rebirthów, ale dalej mi się tego nie chce robić. Jakby to jest strasznie męczące, bo muszę zostawić to wtedy na autoklikerze i nic na komputerze nie mogę robić. Jakby no nie ma żadnego niestety Game Passu na te autorebirtha, więc no lipa. W ogóle też zobaczmy topki. Jakby tutaj się podchodzi w taki sposób i tu się nie pokazuje topka. Czy jakieś topki w ogóle działają? Jakby ja nie wiem, czemu mi się to nie chce pokazywać. Innym na filmach widziałem, te topki działały, a nie wiem, czemu mi to nie chce działać. Jakby tutaj na tym Worldzie drugim też nie, znaczy w sumie trzecim też nie działa. Tutaj na tym, no tu też nie działa. Czemu mi nie działają te topki? I tutaj tak samo. Nie, ja mam coś pobugowane, mi te topki nie chcą działać. No i tutaj tak samo. Dobra, zróbmy to tak, że zostawię na 20-30 minut farmień, zobaczymy, ile nabijemy, bo teraz już mamy 500 ku prawie, więc dużo dosłownie po chwili. Jakby tutaj mamy najlepsze kliknięcia, miecz też mamy najlepszy założony, aurę tak samo, dobra, niech to się pofarmi trochę. Dobra, i powiem wam, że minęło trochę czasu i mamy 10 QN, a więc do tego miecza potrzebujemy 3 razy tyle. Muszę to zostawić na dłużej, w sumie zostawimy to na noc, zobaczymy, ile przez noc wyfarmimy. Do tego miecza na pewno nam się uda, no ale później jeszcze będzie cała nowa mapka do odblokowania. A więc niech teraz po prostu to się farmi. I trochę czasu minęło i mamy 75,4 QN, a więc jesteśmy już w stanie wyjąć final miecz z tej mapki. I w ogóle ja zapomniałem kompletnie jednej rzeczy, jakby odbieraniu tych całych UGC. Ile my UGC tak naprawdę możemy sobie jeszcze odebrać? Tutaj na przykład jest taki Dragon Slayer, tylko problem jest taki, że już go nie ma, jakby go wyjęli. Kurczę, no taki miecz by mi się przydał. Szkoda, że tego nie sprawdzałem jakby wcześniej. Może gdzieś tutaj jeszcze będzie jakiś miecz do wyjęcia. Kurczę, no praktycznie wszystko jest tutaj zero, no.
Wszystko powyjmowali. Tutaj jakaś korona, pewnie mogę ją odebrać. No mogę sobie ją odebrać, ale no. Ja chciałbym jakiś mieczek fajny. Dobra, ale wyjmijmy ten tutaj Nightblade i będziemy już mogli sobie przejść do kolejnej mapki. Znaczy może nie od razu, bo jeszcze pewnie jakąś tam ilość winów musimy wyfarmić. Ale dobra, wyciągnijmy sobie ten miecz, no i mamy ten miecz. No i teraz mamy oczywiście taki giga miecz. Jaki on ma w ogóle mnożnik? Ma razy 2,5, no to w sumie nie ma dużego mnożnika, no ale powiem wam, że ten już wygląda naprawdę konkretnie. Dobra, i czy możemy tu się od razu przedostać? Nie, musimy jeszcze 138 Q wyfarmić. Dobra, to zróbmy to tak, że odpalimy teraz tą potkę na winy. Tylko jedną potkę na winy mam? Giga mało tych potek mam. Kurczę, to szkoda jej teraz zużywać. Dobra, to dofarmy te 138 Q bez tej potki. I czy jeszcze tutaj coś było oprócz tej jakby korony do odebrania? Tutaj jest ta Dragon Korona, ale tych koron mam dużo, jakby najbardziej mi się te rogi podobają, jakby te rogi się najlepiej wpasowują. Jeszcze coś na plecy by nam się przydało. Jakieś właśnie mieczyki czy coś takiego. O właśnie, jeszcze tutaj kolejna rzecz, możemy tego bossa pokonać. Zobaczmy, co tutaj w ogóle się dostaje. Jakby nie powinniśmy mieć większego problemu, żeby go uwalić. Jakieś pety się dostaje. Dobra, to nie chcę mi się tego dropić. Po prostu powyciągajmy sobie trochę ten Nightblade, żebyśmy te 138 Q dofarmili. W ogóle ile naraz dostajemy? 1,9 Q. No dobra, to musimy sobie z 60-70 razy ten mieczyk wyjąć i tyle. Dobra, powiem wam, że jednak odpaliłem tą potkę, bo jakby, nie wiem, coś się pobugowało i nie chciało mi odblokować tej mapki, musiałem więcej wyfarmić i miejmy nadzieję, że teraz będę mógł odblokować tą mapkę. Dobra, na szczęście działa i tu mamy taką cybermapkę właśnie. Tu mamy też takie cybernetyczne miecz, tu mam w ogóle klawiaturę. To fajny taki klawiaturowy miecz. No i tutaj mamy Cyber Sword. Ile on ma w ogóle? Jakby pewnie jakieś dziwne liczby. Ma 245 SX-ów. 245 SX-ów. Ile potrzebujemy w ogóle na jakby pierwszy miecz tutaj? 750 QN, no to powiem wam, że giga dużo. Ile tutaj naraz farmimy? W ogóle tu od razu lepsze kliknięcia będziemy mogli sobie odebrać. Tutaj takie te sobie odbierzmy, które dają nam razy 4600, no i teraz trochę więcej farmimy. Tutaj w ogóle jajka jakieś SX-y kosztują. Aha, tutaj pierwsze jajko kosztuje 1 QN, czyli ja mam na jedno jajko z tej mapki. No to powiem wam, że tu jest grubo, tu jest giga grubo. Tutaj naprawdę będziemy mieć dużo, dużo farmienia, jak chcemy cokolwiek tutaj zrobić. Dobra, to otwórzmy sobie aż jedno jajko. Tutaj przynajmniej taki... A nie, chciałem powiedzieć, że dwa pety, ale tutaj jak zwykle jest to tak zrobione, że dziwnie pokazują się te pety. Dobra, otwórzmy sobie aż jedno jajko i w tym momencie całe moje winy poszły z dymem. No i trafiliśmy commona. No i nie mamy winów, które dosyć długo farmiłem. Zobaczmy, ile ten common daje. Razy 1100. No to tu jest dużo roboty, powiem wam. Tu jest dużo roboty. Niech to się farmi trochę, powiem wam. Dobra, powiem wam, że jeżeli chcemy cokolwiek na tym Worldzie zrobić, to mamy dużo roboty. I pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to musimy sobie kupić kolejny Game Pass. Jakby powiem wam, że ta gierka jest bardziej pay to win niż Arm Wrestling, bo tutaj bez Game Passów nie macie szans nawet odblokować ostatniego świata, a w Arm Wrestlingu jak sobie dłużej pogracie, to jakoś to odblokujecie, ale musimy kupić kolejny Game Pass. Jakby na tym koncie problem jest taki, że nie mam Robuxów, ale mam na drugim koncie. Musimy kupić sobie ten Game Pass, Bo on da nam potrójne winy i potrójną siłę, więc dużo i może jeszcze tutaj ten, żebyśmy no szybciej sobie jakby mieczem machali, wtedy szybciej chyba będziemy farmić siłę naraz. A więc robię to i zobaczymy, czy coś się zmieni. Aktualnie farmimy 627 trylionów siły. Dobra, i dodałem sobie te Game Passy, zobaczmy, czy to zadziała. Kupiłem sobie też jeden Game Pass na jakby szybsze machanie mieczem, zobaczymy, czy będzie szybciej. I teraz kliknijmy sobie auto i teraz dostajemy 1,8 Q, czyli jest więcej, jest 3 razy tyle. No teraz może jakoś do 100 QN dofarmimy, spróbujmy do 100 QN dofarmić, zobaczymy tutaj to. I wydaje mi się, że jeszcze i tak musimy rebirthy zrobić, żeby cokolwiek tutaj na tym worldzie zdziałać. Ale dobra, niech teraz chociaż do tych 100 QN się wyfarmi, to już powinno nam jakoś pójść w miarę okej. Dobra, powiem wam, że wbiłem jakoś 112 Q tutaj, ale to jest wciąż giga, giga za mało, a więc, nie wiem, weźmy sobie tutaj to, no i ciutkę więcej farmimy, musimy zrobić dużo, dużo rebirthów. Nie wiem, czy na całą noc w ogóle nie będę musiał zostawić robienia rebirthów. Jakby zróbmy to tak, że teraz odpalimy potkę na podwójne winy, no musimy pójść tutaj na tą mapkę, bo tutaj nie jestem w stanie nic uwalić, no chyba że źle spojrzałem i na przykład jesteśmy w stanie tutaj to uwalić, zobaczmy w sumie, ale no raczej wątpię, no nie ma szans, od razu jakby w dół schodzi to. Musimy to zrobić tak, że tutaj idziemy sobie, farmimy na tym mieczu, w ogóle zobaczmy, ile teraz winów dostaniemy, jakby nowy Game Pass kupimy, więc powinno być więcej, 11 Q dostajemy. Dobra, niech pofarmi się tutaj, myślę, że na całą noc robienie rebirthów będę musiał zostawić w tej grze. Dobra, i powiem wam, że wyfarmiłem 3,1 QN. Za to moglibyśmy sobie otworzyć, no, aż 3 jajka pierwsze. Znaczy w sumie to skrzynki, ale to nie ma sensu. Musimy więcej rebirthów zrobić, dużo więcej rebirthów musimy mieć. Nie wiem, czy 10 razy tyle, ale musimy mieć dużo więcej, a więc za to wszystko ponownie musimy niestety klepać te rebirtha, więc robię to tak. No i jak widzicie, długo mi to zajmie. W ogóle ta liczba tutaj, jak widzicie, u góry się kompletnie nie zmniejsza, więc będę mógł bardzo dużo tych rebirthów zrobić. Niech to się tak robi, zobaczymy, ile się powiedzmy godzinę zrobi, jak nie to na noc będę musiał to niestety zostawić. I powiem wam, że trochę te rebirthy porobiłem, mamy 73 tysiące rebirthów, co jest jakąś chorą liczbą. Teraz farmimy 3,1 Q na raz, a więc no tak sporo, ale i tak będzie ciężko, żeby tutaj to wszystko odblokować. Pofarmy trochę, zobaczymy, ile uda się wyfarmić. Myślę, że i tak będziemy musieli to na noc zostawić, ale chyba zostawię na noc wbijanie siły i dopiero później za rebirthy się weźmiemy. Widziałem jednego gościa za granicą, miał 500 tysięcy rebirthów, więc jeszcze dużo rebirthów przed nami. I powiem wam, że minęło naprawdę dużo czasu. Mamy 425 QN, a więc jesteśmy w stanie sobie wyjąć ten mieczyk, no bo mamy podwójną siłę klikania, a więc powinno się udać. I czy się uda? Raczej się uda z tego, co widzę. Zobaczmy, ile dostajemy za to. 11,7 Q. Bez niczego, bez jakby boosta na podwójne wina, więc sporo. No i teraz mamy oczywiście nowy mieczyk, taki, który daje no trochę więcej.
Jakby czy mamy lepsze kliknięcia? Teraz nie, dalej mam te kolejne są dopiero za 4 SX-y, czyli no dużo musiałby mieć, naprawdę dużo jeszcze, żeby założyć kolejne kliknięcia. Jakby potki chyba żadnej niestety nie mamy na podwójne winy, ale dobra, spróbujmy trochę przyfarmić na tym pierwszym mieczu, zobaczymy, na ile jajek uda nam się uzbierać, chociaż w sumie to tak naprawdę już na dwa jajka mamy, tutaj sobie jakby przestańmy bić, tylko że tutaj tak się średnio opłaca, spróbujmy na to uzbierać może, zobaczymy, czy to się jakkolwiek uda. No nie, no takie to nie, takiego to na pewno nie damy rady, miecza od razu nas tutaj uwaliło, przestań to bić. Ewentualnie tu możemy spróbować, może jakimś bugiem uda się wyciągnąć tą klawiaturę czy coś. Zobaczmy, będę szybko klikać, no nie, tutaj od razu insta jakby w dół schodzi. Dobra, niech chwilę na tym pierwszym się przyfarmi. Trochę przyfarmiłem i mamy 3,2 quena, więc niedużo, szczerze mówiąc. Sprawdźcie sobie ten film, który wam się wyświetla i do następnego.